Your intentions you hide, I see through a trained eye. You can't be fake when it blows up in your face. Finally get the chance to say, see ya, with the kind that we are. Take caution, we are in far. I can tell you wanted to leave me here, but you say come back.
Jesteśmy w trakcie przygotowań, trenujemy, więc zbieramy jeszcze raz cross, doświadczenie w cross country od nowa. Mieliśmy boczek na pierwszym odcinku, czekaliśmy około czterdziestu minut, straciliśmy dużo czasu, startowaliśmy w drugim odcinku później z dziewiątej pozycji startowej i w związku z tym wjechaliśmy na trasę, która była zablokowana. Musieliśmy szukać drogi na zewnątrz. Niestety wpadliśmy w błoto, które nas przytrzymało na kolejne dwadzieścia pięć minut, więc ugrzęźliśmy tam na dobre. Jesteśmy na mecie. Wykonaliśmy plan, mocny plan treningowy. W sumie jesteśmy zadowoleni.
Kołodziej w hotelu Pilot. Brawa oczywiście tak.